Cześć, witam Was serdecznie, witam wszystkich. W dniu dzisiejszym w filmie zobaczycie wypad na jedno kąpielisko, ale taki dwudniowy wypad w sumie jest, bo to będą 2 dni na jednym kąpielisku. Zobaczycie, co udało mi się znaleźć, a było naprawdę fajnie. W podsumowaniu zobaczycie najfajniejsze rzeczy. Śmieci z pierwszego dnia nie będę Wam pokazywał już na podsumowaniu, po prostu pozbędę się ich, bo może być tego naprawdę dużo. Także zobaczycie najfajniejsze znajdki razem wszystkie. Śmieci tylko z drugiego dnia Wam pokażę, co tam się, co się dzieje. No i w sumie tyle, no. Będę kopał. Będę kopał. <laughs> Wam życzę miłego oglądania i do zobaczenia w podsumowaniu. No i patrzcie, moi drodzy, sygnał między 30 a 50 w miarę stały. Po tym jak już mam tutaj trochę kapsli i szkła, w końcu jezioro mi zaczyna to jakoś wynagradzać. Może nic rewelacyjnego, ale zobaczymy. Może srebrne będzie, może nie, ale piękny pierścioneczek w kształcie kwiatuszka. <laughs> Haha, super, jest! Haha, ale fajnie. Superancko. Kaczuchy się biją, a ja dalej kopię. Powiem wam, plaża jest tak zaśmiecona, jest tyle syfu w wodzie, że to się w głowie nie mieści. Że naprawdę ludzie mogą takie rzeczy robić. Przecież to jest jakieś normalnie chamstwo na chamstwie. Są momenty, o zobaczcie, kapsel i szkło takie, widzicie? Przecież jak to się komuś wbije w nogę, no to tragedia, jakiemuś dziecku jeszcze czy coś. Powiem wam, są miejsca, że kopię po 3 kapsle w jednym sicie naraz. Jakiś chyba łepek ze śruby, od śruby ściętej. O, patrzcie, mamy pierwszą monetkę. Ho, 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 ho. Pierwsza monetka. Co to będzie? 20 eurocentów. Pięknie, zobaczcie. <laughs> Haha, pierwsza dzisiaj. Od razu wrzucimy, schowamy sobie. No w końcu i miłe rzeczy czasem przychodzą. No i patrzcie, kopałem, przed chwilą kopałem i wykopałem. Taki kolczyk miedziany. Ale duży, fajnie. Jest biżuteria jakaś.
Oj, patrzcie, mamy stary nabój. Stara amunicja. Najprawdopodobniej ćwiczebna. Ćwiczebna hukowa. No, ładnie. No. Teraz sygnał 19:20. Zobaczymy, co teraz wejdzie. Płytko. Powinien być na wierzchu. No i dobra, mam w sicie. Zobaczymy. Kolejna folia aluminiowa. O nie, nie folia, patrzcie. Sreberko, jak myślicie? Tylko to srebro czy nie? Ale piękność. Co tam jest? Jest coś z tyłu? Nic nie widzę. Czekajcie, jest coś. A, stal nierdzewna, S-Steel. No, ale piękna sprawa, powiem wam, niesamowite. <laughs> Haha, jest. Super. No, mamy sygnał, bije nisko na czwórce, czyli jak zwykłe żelazo, jakieś gwoździe, tego typu rzeczy, no ale kopniemy, zobaczymy, bo stare monety podobnie biją. A ja już widzę stąd, zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale ja to widzę. Ogromna śruba, patrzcie na to. Ale masakra. To wszystko na kąpielisku. Ale patrzcie, monetka stara też jest. Ha! Gdzie? Wszystko biło tak samo, ale monetka też. Och, w tym momencie nie do odczytania, zjedzona częściowo, ale do sprawdzenia później, jak najbardziej. Mamy jeszcze szkło. No dobra, teraz chyba go mam, poprawiłem i chyba teraz już jest. Nie. Chyba jest, albo chyba nie jest. Jest szkło, jest, patrzcie. Jest jakaś monetka. Mamy złoto Weimaru, 5 feningów. Hehe. 5 feningów złoto Weimaru, patrzcie. Hahaha. Będzie widać rok? 24. Piąteczka. Czekajcie, czekajcie.
Jest. 5 fening. Z kłosikami, 24 rok, super. Tak jest. Tu jest. Od razu. O, tam coś zostało, ale patrzcie tutaj, co mam jeszcze. Pół okularów. Haha. Czyli tam pewnie leży druga połówka, którą być może sitem rozwaliłem. <laughs> Dobra. Jest i kapsel. Zaraz tam resztę wykopiemy. Nic więcej. Nic więcej. Teraz mam sygnał. No i co mamy? No to jest po prostu puszka po konserwach. Tragedia nie do opisania. Sygnał 67-68. Może kapsel? Może kolejna moneta. Jest. W sicie. Dobra, już widzę od razu. Mamy takie jakieś zapięcie, spinkę jakąś od czegoś. Trzymającą. Może do pieniędzy. Może pieniążki jeszcze będą jakieś. <laughs> To jest to i tu mamy jeszcze folijkę. Tu mamy sygnał. Sygnał 5. Powinien być w sicie. Sprawdźmy to. Pusto, pusto, pusto. No i mamy coś takiego, ale nie wiem, to jest chyba plastikowe, więc to nie było to, to jest przypadek, to jest jakaś małpa. <laughs> Chyba że ma coś w sobie metalowego, co mi tutaj pokazywało się. Nie, to mi się pokazywało, jakiś sztywcik. A małpka wpadła przy okazji. Ten sygnał wyjmę ręką, bo go widziałem. Muszę go tylko namierzyć. Tak sobie. Tu gdzieś.
No. Gdzie on jest? No. Tu mam cię. Właśnie. Już cię wcześniej widziałem, łyżeczka. Stara łyżeczka pogięta. KWOAH. Ciekawe. Ciekawy napis w sumie. Jeszcze nie widziałem takiego. Się tu wykopałem przed chwilą. No chodź tu, gdzie ty jesteś? Tu jest. Biła jak cholera, patrzcie. Taki pręcior. Nie, ja cię normalnie kręcę. Jak to może tu być? Mocne 16. Zobaczymy. Folia. Jest w sicie. Tak, folia. Po tabletkach, moi drodzy. Nawet chyba nie chcę wiedzieć po jakich. O, zobaczcie, co jeszcze wpadło. Szkiełko. Szklana kuleczka. <laughs> Ale fajnie. Ale to był przypadek dopiero. Tu jesteś. No chodź tu. Teraz powinien być. Też poprzednio też tak myślałem, nie? Poprzednio też mówiłem, że powinien być, a go nie było. Jest. Wow! Wow, ale staruszek. Niemożliwe. Zobaczcie. Ale staruszek. Jaki czad. Z oczkiem, z kamyczkiem jakimś. Ale piękność. Mam nadzieję, że dobrze go widzicie. Ale ładnie bił cały czas. No piękny jest. Woohoo, yes!
O, co my tu mamy? Aha, już myślałem, że coś innego. Ale tam jeszcze coś jest, czekajcie. No, chodź tu. Mamy taki element, jakiś chyba miedziany. No i mamy starą łopatkę jakąś, ale fale przyszło, dzięki. Dzięki, łódka. I mamy starą łopateczkę. O, stój. Jakaś aluminiowa, metalowa, nie wiem. Tam gdzieś jakiś czerwony kolor przebija na niej. No ciekawe maleństwo, ciekawe. Taka łopatka. 50 do 60 sygnał. Może być kapselek, a może być coś innego. <laughs> Widzicie to? Widzicie to? Czy wy to widzicie? Wyczyszczę i się do was włączę. Malutka, powiem wam, fajna jest. Ciekawe, czy będzie coś w środku widać, czy nie. Wygląda na jakąś miedziuszkę, ale jest ładna. Czekajcie. No nie ma nic w środku, przynajmniej ja na ten moment nie widzę. W domu może lepiej zobaczę. I na zewnątrz też nie za bardzo. Jest bardzo podobna do tego pierścionka, który znalazłem materiał. No ale jest fajna, jest czad. Jest! Piękna sprawa.
Patrzcie na to, co wykopałem. O, mam cię. <laughs> Chodź tu do góry. Czekajcie, wypłuczę tylko to i muszę zerknąć. Spinacz jeszcze jest. Sito wbite. To sobie przypniemy. Patrzcie na to. <laughs> Haha, klucz. No bił po uszach strasznie. Domyślam się, że tu obok, że to stąd z obok ktoś może wyrzucił, machnął, bo łodzie tu ten spuszczają na wodę, cumują i tak dalej, <laughs> więc... Ale kurde jaja. Tutaj jest coś. Muszę to jakoś sięgnąć teraz, bo nie mogę tego na sito nabrać. Nie wiem, czy to tak sięgnę, czy nie. No chodź, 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 co tu jest? A, widzicie. Nie chciało się nabrać, bo za duże jest. Zderzak od roweru jakiegoś, albo coś od łódki jakiejś. No i dobra, cześć moi drodzy, witam was na podsumowaniu. Powiem wam, były to fajne 2 dni. Fakt faktem, pierwszy dzień, za pierwszym razem byłem krócej niż za drugim, ale to nie jest ważne, ważne jest to, co mam. Pokażę wam podsumowanie z 2 dni, tylko i wyłącznie tych fajnych rzeczy. Śmieci są tylko i wyłącznie z dnia dzisiejszego, bo poprzednie śmieci są wywalone przeze mnie. Ale zobaczcie, i tak jest tego pełno, także chodźcie. Tak to wygląda wszystko razem. Tu macie z przodu śmieci, złom i rzeczy fajne. Także poczynając od czego zaczniemy? Zacznijmy od szkła. Zobaczcie, tyle szkła wyciągnąłem w dniu dzisiejszym. Poprzednim razem było tyle samo, jak nie jeszcze więcej. Po prostu masakra i to wszystko jest z kąpieliska. Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje. To wszystko to są kapsle, zawleczki, jakieś opakowania po lekach, tak jak widzicie, i tego typu rzeczy. Jakieś foliki się potrafiały. Masakra. Dwie buteleczki. Złom. Na sam koniec najprawdopodobniej albo jakiś błotnik od roweru, albo nie wiem, element jakiejś łódki. Spinacz. Mamy takie cudo, taką gigantyczną szpilkę. No i zaczynając od rzeczy większych, a co tam? Mamy klucz. Taki oto klucz. Jak widzieliście, jest Taka łopatka. Nie mam pojęcia, skąd się to mogło wziąć. Może jakieś dziecko używało do kopania w wodzie, nie wiem. Wygląda jak mini szufla. <laughs> No i co? No i z innych elementów, no jakieś takie dziwne kawałki czegoś od czegoś. No śruby są jakieś, to jest chyba pętelka była, nie wiem, czy to nie jest jakaś końcówka od liny, jakiejś cienkiej linki stalowej. Śrubki, śrubeczki, jakieś końcówki bliżej niezidentyfikowane rzeczy. Jest kolejna śruba, jak widzicie. No i drobiazgi jakieś. Wyszło mi jeszcze takie cudo. Śmiałem się, że do trzymania pieniędzy, pliku pieniędzy, że w środek można włożyć i będzie trzymać. Tak naprawdę nie wiem, może od jakiegoś suwaka, może od czegoś, nie wiem. No i rzeczy najfajniejsze, dawajcie. Spod pomostu weszło mi pół okularów. Następne pół pewnie jeszcze tam leży, więc może uda mi się z czasem wyjąć. Weszła taka łyżeczka z napisem KWO myślnik AH i z tyłu z napisem Rostfrei, czyli stal nierdzewna. Także wyszedł mi taki kawałek uchwytu. Wydaje mi się, że to jest rączka też od łyżeczki. Jedyne, co na niej z tyłu jest napisane, to Schwabe. Nie wiem pojęcia. Wpadł mi jeden nabój. Najprawdopodobniej ćwiczebny jakiś hukowy. No i co? Co tu mamy dalej? Może zacznijmy od tej strony. Tu są jakieś takie pierdółki, które też nie wiem do końca, co to może być. Jakaś kapka od czegoś, no nie wiem. Coś od czegoś, tak samo to. To jest ciekawa sprawa, ponieważ nie jestem w stanie tego bardziej oczyścić. To wygląda, to było w sumie razem połączone. Z tej strony bodajże. Też wygląda jak jakaś końcówka od może jakiejś starej łyżeczki albo od czegoś, no ale tylko i wyłącznie mogę sobie gdybać, co to było i do czego jest to podobne. Wpadł ołów, 15, taki nieduży, też pod koniec. No i tak, ten destruk, który wyłowiłem, to jest moneta i to jest 10 fening, ale nie jestem w stanie Wam określić z którego roku. Jedyne mi się przebija 0 i kawałek jedynki z przodu, także to wszystko, co jestem w stanie Wam powiedzieć. Nie widzieliście, ale wpadła mi jedna marka z 88 roku. Także w bardzo, bardzo fajnym stanie, nie zajechana w ogóle, może od niedawna leży. Wpadło mi złoto Weimaru, 5 feningów z 1924 roku z kłosikami z tyłu. No jeszcze monetka do oczyszczenia jak najbardziej. Przy okazji przez przypadek trafiła mi się szklana kuleczka i dzika małpa. <laughs> Komuś się zgubiło. Z najbardziej ciekawych rzeczy, co mnie interesuje, to jest to tego typu śrubka. Pewnie jest to śruba z jakiejś łódki, ozdobna, ale wygląda naprawdę bardzo fajnie, bardzo ciekawie, gdyż na środku ma jeszcze jakiś czerwony element. No fajnie wygląda, po prostu jest ciekawa. Ciekawe, gdzie to było, jak to wyglądało. Z wcześniejszego wypadu, z tego poprzedniego, z pierwszej części jest proporczyk. Tu macie zapinkę, ale nie wiem, czy uda mi się go wyczyścić i zobaczyć, co na nim jest. Ciężka sprawa, powiem Wam, no ale spróbuję.
Kto nie próbuje, ten nie ma. Wpadł mi taki jeden kolczyk. No i dobra, i z poprzedniego wypadu jeszcze mam taki piękny pierścionek. Piękniutki słonecznik taki. Nie jest to złoto, jest to, nie wiem, jakiś mosiądz być może. Ciężkie do określenia, nie wiem, no naprawdę, nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że jakiś mosiądz albo coś. No i z obecnego, z dzisiejszego, no to jako pierwsze to wyszła obrączka, pierścień. Na początku myślałem, że srebro, ale okazało się, że stal nierdzewna. Ale też cieszy, też jest fajna. Wygląda bardzo fajnie, musiała być niedawno zgubiona, bo jest nawet czysta. Z bardzo starych rzeczy wyszedł tego typu pierścioneczek. Jest niekompletny, ponieważ ma uszko już połamane, urwane, ale jest naprawdę, powiem Wam, niesamowity. Dobrze tu nie zobaczycie, no ja spróbuję tu przy słońcu, może lepiej będzie. Pokażę Wam zdjęcie, zrobię później. On na środku jest kamyczek i jak weźmiemy pod słońce, ten kamyczek, jak widzicie, jest przezroczysty. Bardzo ciekawa sprawa, bardzo stara. Poszukam, może coś znajdę podobnego. No i pod koniec jeszcze tego wypadu dzisiejszego wpadła nam taka obrączka, która też myślę, że nie jest złotem. No wyczyszczę ją jeszcze, aczkolwiek nie ma żadnych, nie widzę przynajmniej jak do tej pory żadnych prób na niej. Więc nie wiem, no pójdę jeszcze w razie czego do jubilera dowiedzieć się, żeby sprawdzić. Aczkolwiek wydaje mi się, że nie jest to, że jest to jakiś też właśnie mosiądz albo coś. No niby twarda jest, no ale nie wiem, nie wiem. Powiem Wam, nie chcę mówić, bo nie jestem pewien. Także tego. Tak to wyglądało. Powiem Wam, plaża niesamowita. Postaram się tu przyjechać jeszcze z Nemo, ponieważ no, wchodziłem do wody mniej więcej do pasa, ale dalej jest jeszcze też woda, dalej jest też plaża, dalej jest miejsce, gdzie się ludzie kąpią. Także przyjadę tu z Nemo, być może następny odcinek będzie właśnie stąd i właśnie z nurkowania, aczkolwiek nie mam pojęcia, jaka będzie przejrzystość wody. Tak jak widzieliście po ostatnim filmie z Nemo, była tragedia w tamtym jeziorze i boję się, że tutaj będzie podobnie i nie będzie za dużo widać. Także nie wiem, nie obiecuję Wam, czy będzie ten film, czy nie, zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu i się okaże od tego, jakie będą warunki. A w dniu dzisiejszym to będzie z mojej strony na tyle. Mam nadzieję, że fanty się podobały, bo mi niesamowicie. Jeżeli jesteście nowi na kanale, pamiętajcie o subiku. Tu, na dole, po waszej prawej. I życzę Wam miłego popołudnia i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się do następnego filmu. Cześć.